Cześć wędkarzu, chcesz zobaczyć, co kryje się pod wodą?
No pewnie.
To wskakujemy!
Witam Was ponownie. Przyjechałem na kanał. Tym razem stacjonarnie połapać. Zobaczymy, czy cokolwiek weźmie. Jest grudzień. Temperatura około sześciu stopni powietrza. Wody nie wiem, nie sprawdzam. Wędki przygotowałem. Na jedną zarzuciłem kulka proteinowa Tutti Frutti, a na drugiej rosówka. Dałem do wyboru coś tym rybom. Po półtorej godziny niestety dalej nic nie bierze. Idę tutaj przejść, obejrzeć brzegi kanału. Zobaczymy, co tutaj wędkarze pozostawiali. Trochę syfu, jak zawsze. Wydaje mi się, że jakaś drobnica obciera się o tatara. O, tutaj byli wędkarze, syfiarze. Pozostawiali rzeczy. Zobaczcie, nic nieruszone. W środku nie jest źle, dwadzieścia stopni.
No cóż, pomału robi się ciemno. Nie było żadnego kontaktu z rybą. Będę się już pakował, nie ma co siedzieć, coraz to zimniej się robi. Także do następnego. Wyjeżdżam. Podejrzewam, że to już był ostatni raz na kanale w tym roku. Dzisiaj, który dzisiaj już jest dwudziesty pierwszy grudzień. A tym bardziej, że nic nie bierze, to co tu kombinować. W tym roku to już chyba w ogóle na ryby nie pojadę. Ale styczeń, luty myślę, że może jeszcze dzierżno duże.